Psalm siedemnasty. Wysłuchaj, Panie, mojej słusznej sprawy, skłoń się ku memu błaganiu. Wysłuchaj modlitwę moich ust nieobłudnych. Wydaj osąd w mojej sprawie, bo Twoje oczy widzą to, co słuszne. Doświadczyłeś moje serce, nawiedziłeś je nocą. Wypróbowałeś mnie ogniem, lecz nie znalazłeś we mnie nieprawości. Nie zgrzeszyłem ustami, jak czynią to ludzie. Byłem posłuszny Twym słowom, wystrzegałem się dróg przestępcy. Stawiam swe stopy na Twoich ścieżkach, by nie chwiały się moje kroki. Wołam do Ciebie, Boże, bo Ty mnie wysłuchasz. Nakłoń ku mnie ucha, usłysz moje słowa. Okaż swą przedziwną łaskę, Zbawco ufających Tobie, którzy szukają Twojej pomocy. Strzeż mnie jak źrenicę oka, ukryj mnie w cieniu Twych skrzydeł, z dala od bezbożnych, którzy mnie uciskają. Otoczyli mnie nieprzyjaciele, którzy w dobrobycie utracili swą wrażliwość. Ich usta przemawiają zuchwale. Ci, którzy mnie chwalili, teraz mnie osaczają. Śledzą mnie, by powalić na ziemię. Pochwycili mnie jak lew gotowy do łowów, jak młody lew czający się w kryjówce. Powstań, Panie, zastąp mu drogę i powal. Ocal mnie swym mieczem od bezbożnego i swoją ręką, Panie, od śmiertelników, od tych, którzy mają wszystko w tym życiu. Napełnili swe brzuchy, nasycili swych synów i pozostało jeszcze dla ich wnuków. Ja zaś żyłem uczciwie, więc będę dopuszczony przed Twe oblicze. Zostanę nasycony, gdy objawi się Twoja chwała.